Cztery rozegrane mecze, dwie wysokie porażki i dwa remisy. Tak póki co prezentuje się bilans spotkań Zefki w czwartoligowych rozgrywkach. W niedzielę siedemnastego sierpnia beniaminek z Kobylej Góry rozegrał pierwszy w tym sezonie mecz przed własną publicznością, a przeciwnikiem była Korona Piaski. Kibice musieli jednak udać się na to spotkanie do Ostrzeszowa, gdyż na kobylogórskim stadionie cały czas trwają prace modernizacyjne związane z dostosowaniem do wymogów gry w czwartej lidze. To im jednak nie przeszkodziło, ponieważ na obiekcie przy ulicy Kąpielowej pojawiły się prawdziwe tłumy. Sam mecz dostarczył również wielu emocji. Zefka bardzo dobrze rozpoczęła to spotkanie i już w czwartej minucie cieszyła się z prowadzenia. Na listę strzelców wpisał się Maciej Mikołajczyk. Radość trwała jednak tylko trzy minuty, bo właśnie wtedy do wyrównania doprowadził Oskar Vogt. W dalszych fragmentach mecz był bardzo otwarty i widać było, że obie drużyny dążą do zdobycia kolejnych bramek. Udało się tego dokonać podopiecznym Michała Giecza, a dokładniej Szymonowi Polowczykowi, który w dwudziestej siódmej minucie strzałem z połowy boiska przelobował bramkarza. Druga odsłona przyniosła dalsze emocje, ale na kwadrans przed końcem Łukasz Tomczak zmienił wynik na dwa do dwóch. Taki rezultat utrzymał się do samego końca. Nic dziwnego, że zawodnicy z Kobylej Góry opuszczali murawę z dużym niedosytem.
No znowu jest niedosyt, bo mamy kilka sytuacji na trzy jeden, no wszyscy co byli na stadionie to widzieli, no i znowu nie trafiamy gdzieś tam. Nie podajemy do siebie, to jest najgorsze, że kurwa w momentach, kiedy trzeba podać tą piłkę, to my gdzieś tam wymyślamy, każdy chce samemu i no i niestety i zemściło się. Gdzieś tam bramkę dostaliśmy między, piłka między mur wpadła, natomiast mówię, no jeszcze przy, przy dwa dwa mamy kolejne sytuacje, nie trafiamy. No jak nie będziemy strzelać w tej lidze tylu sytuacji, no to nie będziemy wygrywać i o to utrzymanie będzie bardzo ciężko.
Niestety dla nas jest remis. Oczywiście przed meczem graliśmy o zwycięstwo, ale też trzeba powiedzieć, że w końcówce z przebiegu spotkania mieliśmy troszkę szczęścia, bo i słupek był moment taki, gdzie gospodarze mieli sytuację na trzy jeden. Na pewno jest niedosyt, jeżeli chodzi o mecz, ale jakby przebieg spotkania można powiedzieć, że dla nas ten remis to jest taki, nie chcę powiedzieć szczęśliwy, ale nie jesteśmy z niego zadowoleni, ale niestety mecz tak wyglądał, że mogliśmy równie dobrze w pewnym momencie przegrywać trzy jeden.
Zefka we wcześniejszych spotkaniach przegrała zero do sześciu z Kotwicą Kórnik i zero do czterech z Obrą Kościan, a także zremisowała dwa do dwóch z Górnikiem Konin.
Na pewno Kórnik, no to trzeba przyznać, że trener Ledzion ma mocny zespół i no bardzo dobrze to pokładał. No dla mnie to jest główny faworyt, faworyt do awansu. Nie chcę tam zganiać na błędy sędziowskie, natomiast tak w Kórniku przy stanie zero zero powinna być czerwona kartka. Ja na perspektywy meczu nie wiedziałem o tym. Natomiast mówię, no to tam Nie wiem, czy to cokolwiek zmieniło, bo naprawdę przemocny zespół i jak przegrywać mecze wysoko, to właśnie z taką drużyną. Natomiast w Kościanie no to już, już yy, niestety sędzia to, co odwinął dzisiaj, właśnie z liniowym rozmawiałem, bo był tam i no, no nie, no to po prostu jeżeli tak będą takie błędy popełniać, w piętnaście sekund załatwili mecz, nie gwiżdżą karnego na Maćku, bramkarz łapie piłkę, wybija i druga żółta, czerwona, no i tak naprawdę po meczu. Natomiast my z Kórnikiem niespecjalnie mieliśmy cokolwiek do powiedzenia, mogliśmy tylko bronić, a w Kościanie uważam, że gdyby nie ta kartka, to, to ten mecz zupełnie inaczej wyglądał.
Zefka w sobotę uda się do Ostrowa Wielkopolskiego, gdzie zagra z miejscową Ostrowią. Kolejnym przeciwnikiem będzie natomiast Polonia Leszno, a spotkanie odbędzie się na stadionie w Kobylej Górze.